Boys, they're handsome and strong.
Witajcie, moi kochani. Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Nagrywam dla Was już drugi odcinek yy, dzisiaj i są to Cienie Seintfortu, sezon trzeci, odcinek piąty. osiemdziesiąt procent historii już przeszłam, czyli całkiem dużą część. Alatonina jest twoją matką. Ty tak tego nie zostawisz. Yy, czyli już tak naprawdę mm, zapowiedź odcinka nam wszystko zdradziła. Musiała Alatonina być zaklęta w naszą mamuśkę. Więc <clears throat> naprawdę nasz człowiek w masce jest tajemniczą osobą, no, która się dopuszczała naprawdę dużych rzeczy. Szczerze powiedziawszy, nie mogę się doczekać, jak zagram ten odcinek. I powiem Wam tak, kochani, yy, bardzo się martwię, wiecie, z tym cofaniem odcinków, że się nie zapiszą postępy ze względu na yy, brylantową gorączkę, ale postanowiłam, że sobie cofnę jedną serię, cofnę sobie Wysoki Przybój, który już dawno mam zakończoną i który w ogóle, no bez urazy dla fanów, no ale tej historii, ale po prostu no nie, nie interesował mnie tak, przewijałam, bo jakby historia była dla mnie dość słaba i tą historię, Wysoki Przybój, mm, zagram właśnie w Brylantowej Gorączce, pierwszy odcinek y, pierwszego sezonu i zobaczymy, y, i go później cofnę po Brylantowej Gorączce i zobaczę, czy te wybory się zapisały, żeby nie sprawdzać co na tych historiach, na których mi zależy. I wy, mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi, jeśli nie, to później to jeszcze wytłumaczę. I już bez przedłużania, kochani, zagrajmy, bo już nie mogę się doczekać i mam nadzieję dzisiaj na zagranie naprawdę dużej ilości odcinków. Naprawdę mi na tym cholernie zależy. Naprawdę. Mhm. I już jesteśmy w cieniach. Początek końca. Kręciłaś się bez celu przed lustrem. W gardle miałaś gulę, a pod splotem słoneczniko... <clears throat> słonecznym kipiała wściekłość. No, wściekłość, złość, żal. Kochani, mam nadzieję, że mm, nie będzie wam to przeszkadzać, bo pieprzam sobie chipsy na śniadanie. Tak, wiem, niezdrowo się odżywiam <clears throat> i chujowo i w ogóle. No ale it is what it is, nie zmienię tego. Jestem jak je, jestem jaka jestem. Lubię, jestem głodna, więc sobie jem Pringlesy. Mhm. Ten człowiek w masce porwał moją mamę. Upozerował wszystko tak, żeby wyglądało na to, że ona mnie porzuciła. No, to naprawdę okropnie się zachował, ale tak w ogóle, kochani, tyle łazicho w tym łazicho. Skoro jest nowy odcinek, nowy strój. Nowe wcielenie Sary. O, to nasz kożuszek, który niedawno kupiłyśmy, <clears throat> ale szczerze jestem bardzo dumna z tego naszyjnika, bo jest śliczny. Fryzurę chyba zmienimy. Tak, zdecydowanie. Tak, żeby było widać naszyjnik.
O, jak pięknie. Wiecie, skoro już po prostu mamy te opcje garderoby, to wart, to grzechem byłoby z tego nie korzystać, naprawdę. To jest zbyt ekstrawaganckie. Mhm. O, ładnie, ale zmieniłabym włosy. O, idealnie. Tak łatwo mu się nie upiecze. Zapukano do drzwi. <clears throat> Sara, jesteś gotowa? Tak, chwileczkę. Dziś ostatnie przedstawienie cyrku dziwadeł. Czyli oni już wyjeżdżają. Pewnie zaraz się przebiorę. Szkoda, że <clears throat> akurat znalazłam sobie idealny strój, no ale it is what it is. Life is brutal. Co założyć? Liczę na coś ładnego. Uuu, jak uczennica. Ładna. Krata jest teraz modna. Nie podoba mi się za bardzo. Jesienny wariant. Mm. Jedynka. Jedynka, ale włos... Skoro zmieniłam strój, muszę zmienić. Ale teraz można iść. Ale ładny strój, serio taki jak mundurek, ale śliczny, powiem wam. Ładny. Ale do niego nie pasują mm, w ten sposób złożone włosy. To, tamto byłoby za poważne, a chcę wyglądać jak zwykła, ładna dziewczyna. Co wy na to? Chyba jest dobrze. Teraz można iść, chyba że jeszcze kombinuję z fryzurą. Przepraszam, że was tak długo trzymam. No ale zależy mi jednak na tym, żeby to wyglądało dobrze. Dobra, to chyba jest lepsze. Mhm. Tak, tak mi się bardziej podoba. Na ostatnie przedstawienie przyszło pół miasta. Mm, to chyba dużo, zwłaszcza że Saintfort to Saintfort. Ludzie szeptali, rozglądali się po wnętrzu. Chociaż na pierwsze chyba przyszło prawie całe miasto, więc... Wszyscy czekali, co będzie. Najważniejsze to nie dać się wyprowadzić z równowagi, Sara. Ja zobaczę, jak będzie. Będę ostrożna. Nienawidzę człowieka w masce. Mm. Mm, nie wolno działa ostrożność. Nawet jak go nienawidzisz, trzeba być ostrożnym. Mam nadzieję. Zagrzmiała muzyka. Zaiskrzały reflektory. Wszyscy rozdzielili się wygodnie, zaklaskali. Klaskać ze wszystkimi, nie klaskać. Mm. Prawdopodobnie ten demon będzie miał duży wpływ na fabułę, ale ja zaklaszczę, dlatego że po prostu No skoro już tu przyszłam, to trzeba klaskać. Przed... Karmisz swojego wewnętrznego demona. Coś czuję, że mam dużo tego demona. Przedstawienie jak zwykle otwiera Hozi. Panie i panowie, obawiam się, że nasz czas dobiega końca. Dziś będziecie mogli ugryźć ostatni kawałek rozbaczywego tortu, ale uważajcie, nie udławcie się nim. A na razie przywitajcie naszych maluchów. Ma- maluchów? Głód, zawiść i złość. Nasi akrobaci zatrudnili kogoś nowego w cyrku? Na scenie wyskoczyła trójka karłów. Krzywiąc się, pokazując języki, wykonując nieprzyzwoite gesty. Widzowie jak szaleni krzyczeli z zachwytu. Cyrk jak gdyby ich zaczarował. Wyrwał na zewnątrz wszystkie czające się w nich demony. Akrobaci, alles hop! <gasps> Oh my god, to oni! Ich jeszcze nie było. Ojejku. Dorośli, a wyglądają jak dzieci. To nie jest śmieszne śmiać się z tego. Skakali po scenie. Pluli na publiczność, potem znowu skakali i tańczyli. Całe to widowisko wpędzało cię w przygnębienie. No, w sumie tak. Show. Show. Nie wiem, czy można to nazwać show, ale okej. Wreszcie zbliżało się do końca. Więc już, więcej już nie wytrzymam! I jak chcesz uratować matkę? Jaki masz plan? Napadniemy na mordogryza, odwrócić uwagę człowieka w masce. Na mordogryza nie, bo on nam próbował pomagać. Człowiek w masce. A ja w tym czasie uwolnię mamę. Zgoda. Twój wewnętrzny demon głoduje. Człowiek w masce zszedł do zgromadzonych, aby osobiście pożegnać się z stałymi gośćmi. Wyglądał na poważnego i był jeszcze bardziej uprzejmy niż zwykle. A co, miał być chamski? Obawiam się, że nie możemy zostać. Och, nie, nie, dziękuję. Nie mogę tego przyjąć. Ale za pani wytrwałość mogę sprezentować pani maskę. Nie ma pani nic przeciwko temu. Derek podszedł do niego, zapytał o coś. Wykorzystałaś zamieszanie i zakradłaś się za kulisy. Szybko! Tu jest pusto. Poszłaś dalej. Ale to Nina znalazłaś w bordowym pokoju. Sprzątała ze stołu okruchy i płakała. Mama! A! Uwierz, to ty! Jaka tam, że mnie mama, nienawidzę dzieci. Nie posłuchaj. Chciałaś ją objąć, ale odepchnęła cię i zaczęła chichotać. W świecie jest tyle fałszu. Ty u nas nie musisz udawać dobrej córki, ale naprawdę. Tak więc wynoś się, on ci, on ci odebrał pamięć. Nie, posłuchaj mnie. Próbowałaś podejść do niej bliżej, dotrzeć do niej, lecz ona zakrzyczała, wyczepiając się w twoje włosy, jak rozdrażniona kotka.
Oderwałaś od siebie jej ręce, pobiegłaś, ale ona potrąci- podążała za tobą. Wynoś się! Człowiek w masce nie dał na siebie długo czekać. Zanim wypadł poruszony Derek. Przepraszam, nie dałem rady go zatrzymać. On jakiś, jakby to, co, co, coś wyczuł. Ale to Nina, możesz iść. Tak, panie. Cóż, pani zachowanie niezwykle mnie rozczarowuje. Porwałeś moją matkę, oszpeciłeś ją. Oszpeciłem? Ja tylko pokazałem wszystkim jej wnętrze. Nieprawda, zniszczyłeś ją, zmieniłeś ją w jakiegoś potwora i w ogóle. Maleńką dziewczynkę niezdolną zadbać o nikogo. Maleńką dziewczynkę. Kukułkę, a nawet nie kukułkę, piskle, które wyrosły i ostatecznie i tak cię porzuciło. To nieprawda. Ona myślała tylko o sobie i tak przecież o tym wiedziałaś. Wszystko było nie tak? Masz rację. To nie tak. Nie okłamuj się, Sara. Roześmiał się, podszedł bliżej i pochylił się nad tobą. A w ogóle skąd pomysł, że to twoja matka? Nie możesz przyjąć do wiadomości, że mogła cię porzucić? Taka jesteś pewna, że Alatonina to pani Onel? Ja, ja... No właśnie, odsunął się. A teraz, póki jestem w dobrym nastroju, sugeruję, żeby pani sobie poszła, jeśli oczywiście nie chce pani tu zostać na zawsze. Ty nie, ty nie jesteś pierwszym takim w Saintforze. Widzieliśmy straszniejsze potwory. Nie wątpię. Odsunął się na bok, żebyście mogli wyjść. Przez jakiś czas staliście bez ruchu, ale nie mieliście wyboru. I wtedy zauważyłaś szalik mamy <clears throat> przywiązany do oparcia krzesła. <clears throat> W pierwszym odruchu chciałaś go złapać, czyli to jednak prawda. Ale szybko pojawiły się wątpliwości. Czy to na pewno jej szalik? Zbiorę, żeby się upewnić, nie warto denerwować człowieka w masce. Zabrać. Jeszcze wykorzystać to, że to jest za darmo. <laughs> Dzięki niemu dowiesz się czegoś ciekawego. Niezauważalnie dla dyrektora cyrku wycisnęłaś szalik do kieszeni. Wracasz z Derekiem. Wpadliście do gabinetu szeryfa. Czerwoni, zdyszani i nieco wystraszeni. Mister Nexon! O co chodzi? Derek ścisnął twój nadgarstek, dając znak, żebyś umilkła. Tato, byliśmy w cyrku za kulisami.
Wydawało nam się, że widzieliśmy missus O'Neill. Wykluczone. Ale tak było. Jestem pewna, że to ona była. Masz przy sobie dowód potwierdzający twoje słowa. To dobrze. Proszę, oto szalik mamy. Rzuciłaś go szeryfowi na stół. Znalazłam go wśród innych rzeczy aktorów. Zawsze byłaś spostrzegawcza, Sara. Ale on może być po prostu podobny. Mister Nexon ostrożnie ujął szalik, podniósł ku twarzy, powąchał. Poczuwszy coś, nagle zamarł. Jego twarz pociemniała, jakby się zapadła. Pachnie jej perfumami. Mówiliśmy przecież. Dobrze, sprawdzę ten cyrk jeszcze raz. Świetnie, idziemy? Nie teraz. Ale... Wyjdźcie z gabinetu. Ale to ważne. Ale przecież... Chodźmy, Sara. Derek prawie wypchnął cię z pomieszczenia. No nie można tak... O co chodzi? Dla ojca ten szalik jest jak pocztówka z przeszłości. Rozumiesz? Nie całkiem. Aż tak się zakochał w naszej mamie? Derek usiadł na kanapie, oparł głowę na rękach. Moja mama, ona zaginęła wiele lat temu. Szukali jej dniem i nocą i wreszcie znaleźli. Leżała w jakimś zaułku, zapa- zamarzon- zamarznięta na śmierć. Derek popatrzył gdzieś, podążać za jej wzrokiem. Na szafce stała fotografia, na której obejmowali, obejmowali się Derek z, z ojcem. Zupełnie jak gdyby jego mamy nigdy nie było. Ojciec rzucił jej rzeczy, schował głęboko fotografię, żeby tak, nie, tak bardzo nie bolało. Ale i tak boli. Jeśli nie możesz poznać swojej przeszłości, nie możesz budować przyszłości. Jedyna rzecz, którą pozostawił, to szalik, ciągle pachnący jej perfumami. Ale to tak długo pachniał? Szalik chyba nie pachnie aż tak długo, czyż nie? Bardzo mi przykro. Wszystko w porządku, ale do taty lepiej teraz nie podchodzić. Rozumiem. Posklep... Poznałaś część tajemnicy dotyczącej śmierci matki Dereka. Ciekawe, dlaczego on mi się zwierzył, nie? Może tak jego przyjaciółce poklepał cię po ramieniu. Może człowiek w masce mówi prawdę i to nie twoja mama. Dlaczego chcesz się wycofać? Pomyśl, on przecież się nami bawi. Zobaczył, jak martwisz się o mamę. Postanowił nasypać soli na ranę. Udawać, że Antonina to pani O'Neill? Zupełnie możliwe, że to twoja matka, nic nie przeczuwając, siedzi teraz w jakiejś kafejce i myśli, jak przeprosić córkę za tę histeryczną ucieczkę przed problemami. Słowa Dereka sprawiły, że serce zabiło szybciej.
Pojawiła się mglista nadzieja. A szalik mamy zgubiła, kiedy była u niego ostatni raz. Brzmi prawdopodobnie. Zrobiło ci się lżej na sercu. Mama, na, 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 mam nadzieję, że tak właśnie jest. Hmm. Leżałaś w łóżku, nie mogąc przestać się wiercić. Sen nie przychodził i w głowie jedna za drugą pojawiały się myśli o matce. Chyba się przeje... A nie, możemy się, nie możemy się przebrać. Co robić? Jak się dowiedzieć, co z matką? Czy kiedykolwiek uda mi się czegokolwiek dowiedzieć? Mamą. Nagle ciszę przerwał dzwonek telefonu. Dzyń, dzyń. Podniosłaś głowę. Nasłuchiwałaś w ciemności, czy ktoś idzie podnieść słuchawkę. Dzyń, dzyń. Kto to może być? Weszłaś do salonu. Dzyń, dzyń. Dźwięk nagle ucichł, kiedy podniosłaś słuchawkę i znów ogłuchła ci cisza. Tak? Kto mówi? Na drugim końcu panowało milczenie. Halo? Sara! Luke? Luke? U nas mamy problem i chcę ci powiedzieć, póki nie... Ja cię... Co? Luke? Gdzieś w tle rozległy się rozdzierające krzyki. Luke! Coś się rozbiło, a potem w telefonie rozległy się krótkie, częste sygnały. Ale o co chodzi? Ej! On mnie... Luke! Zadrżały ci kolana. Pojawiło się przeczucie, że zdarzało się coś nieprzyjemnego. Trzeba iść! Pobiegłaś szukać pana Nexona, ale nie było go w domu. Na posterunku też nikt nie odpowiadał. Co za miasto! Narzuciłaś kurtkę i pobiegłaś do domu Luka. Co się dzieje? <gasps> Pożar! Kochani! Przepraszam, że ja tak reaguję, ale się przestraszyłam. Ostatecznie dom, drzewa płochniały języ... <clears throat> języczki płomieni. Ale żar czułaś, zanim to zobaczyłaś. Szalejący pożar, nienasycony i bezlitosny. Ogień pożerał wszystko, czego dotknął. Luke! Trzeba znaleźć pomoc! Obeszłaś dom dookoła, nerwowo rozglądając, zaglądając w okna, mając nadzieję dojrzeć jakiekolwiek oznaki życia. Potem wyskoczyłaś, dom prawie cały się pali. Wyskoczyłaś na drogę, ale nie przyjeżdżał ani jeden samochód. Czyżby wszyscy Moringowie byli w środku? Oni przecież zginą! Znów wróciłaś do domu, czułaś się, czując się bezsilna, ale ryzykować i wchodzić przez główne wejście przypominające rozpalony piec było wielką głupotą. Nie, pom- nie pomogę im, jeśli zginę. Trzask! Bam! He? Na parterze rozbiło się okno. A! Adele się wydostała!
Adele stała w oknie, zrzucając pociętymi rękami odłamki szkła. Próbowała wyjść, ale była prawie nieprzytomna. Adele! Pobiegłaś do niej, pomogłaś jej wyjść. Dziewczyna wyczerpana, ledwo żywa, zawisła nad tobą. Biedna Adele. <clears throat> I Luka, jego rodzice, zaczął, zaczął ją dręczyć kurczowy, silny kaszel, odbierający resztki sił. Gdzie Luke? Mm. Adele, Luke jest w środku? Mm. Ty mnie słyszysz? Potrząsnąć ją, rozmawiać z nią dalej. Nie wolno tak gwałtownie z nią postępować. Rozmawiajmy z nią. Adele, kochanie, słyszysz mnie? Odpowiedz, proszę. Mm. On tam. Dym kłębił się, podniósł się coraz wyżej. W ciemności ogień wydał się jeszcze jaskrawszy. Drżałaś cała, nie mając sił, by zwierzyć strach. Wejdziemy tam? Od żaru zaczął roztapiać się śnieg, a wraz z nim twoja odwaga. Och, Luke. Zdjęłaś kurtkę, zostawiając tylko w piżamie. Póki jeszcze nie zdążyłaś się rozmyślić, wbiegłaś do domu. Luke! Luke! Proszę, jeśli mnie słyszysz, odezwij się! Matko, <laughs> wygląda, jakby to zaraz się miało spalić. Naprawdę, ale Luke nie odpowiadał. Być może, gdyby twój związek z Luke'em był bliższy, chłopak usłyszałby twój głos. Teraz, teraz, teraz to czuję się strasznie. No, to, że nie poszłam z nim w romans, to nie znaczy, że, że nie chcę, żeby coś mu się stało. Wciąż wykrzykiwałaś jego imię, ale nie mogłaś się zdecydować, by wejść między płomienie. Gdyby choć się odezwał, dał najmniejszy znak, gdzie go szukać, ale on milczał. Bah! Jeszcze jedna belka upadła wprost przed tobą. <gasps> Teraz nawet gdybyś chciała, nie dałabyś rady przejść. I jak gdyby za kratę, za bezczynność usłyszałaś jęk, a potem dostrzegłaś czyjąś rękę. Luke! Czołgał się do schodów, wiodących w dół do ciebie. Brakowało mu już sił, ale wciąż próbował, ale potem podniósł głowę. Sara! Matko, patrzcie, co mu się stało. Zaraz... Luke! Trzeba go wyprowadzić stąd! Luke! W jego oczach było tyle smutku, żadnego strachu, ża- żalu, ani pytań, tylko smutek. Smutek, który nie potrafi zginąć, nie może umrzeć, nie może, a który z jakiegoś powodu. Luke podniósł, podniósł drżo- już umarł John, nasz ukochany, bo nie musiał, ale nie może umrzeć Luke, on jest, ma siedemnaście lat, to jest jeszcze... Luke podniósł drżącą rękę jakby ku tobie, a ty w odpowiedzi uniosłaś swoją, zupełnie jak gdyby to mogło go uratować. <clears throat> A potem eksplodowano okno, wypuszczając nowy potek, potok powietrza. Ogień dostrzegał aż do, safisu, do sufitu. Baj! Nie! Sara! Luke zginął.
Nie. Myślałam, że będę mogła go uratować. Gdybym miała bliższe stosunki z nim, to bym mogła to zrobić. Nie wiedziałam. Ktoś złapał cię za ramię, wyciągnął mną na zewnątrz. Myślałam, że będzie szansa, żeby go uratować, lecz ty widziałaś tylko umierającego Lukę, przygniącego płonącą belką. Strażnicy szybko zgasili ogień. Dom wyglądał złowieszczo i pusto. To tak, to jak wyglądał dosłownie wykrzykiwało ból jego gospodarzy. Ciebie i Adele przykryto kocami. Wsadzono do karetki pogotowia. Straciła brata. A rodzice? Medycy badali... Serio, mi się chce płakać, kochani, poważnie. Badali was i zadawali pytania, lecz ty wciąż patrzyłaś na dom. Po jakimś czasie podszedł do was policjant. Próbował być bardzo uprzejmy, ale nie było do tego dłużej lżej. Jak się pani czuje? Moi rodzice, oni są w środku, ciągle jeszcze tam są. Przeżyli? Proszę się nie martwić, próbuję, potrzebuje pani teraz spokoju. Funkcjonariusz stanął w polu widzenia Adele, żeby ta nie zobaczyła noszy nakrytych prześcieradłami. Rodzice też zginęli. Straciła brata i rodzinę. Ach, ich rodzice zginęli. A Luke, mój brat, on żyje? Do oczu napłynęły łzy. Zauważyłaś trzecie nosze, które właśnie pakowano do karetki. Luke. Wstałaś, pobiegłaś w ich kierunku. Matko kochani, jak ja tak tutaj płaczę na Saintforze, serio, chce mi się płakać, tak mi słabo. To ja nie wyobrażam sobie, jak ja bym płakała, gdyby w Sekrecie Niebios ktoś umarł. Ja chyba bym... Ktoś kolejny, ja bym chyba sobie serce wyrwała. Stój! Och, Luke, wybacz! Zaczęli cię odganiać, ale ty chciałaś popatrzeć, chciałaś się upewnić, że to naprawdę on. Nie mogłaś uwierzyć, że Luke umarł. To niemożliwe. Rzucałaś się, krzyczałaś, ale do, obezwładniło cię. Dostałaś jakiś zastrzyk. Próby oporu było podejmować coraz trudniej i trudniej. Ach, on umarł na naszych oczach. <gasps> Koniec! Nie wierzę w to, po prostu nie mogę w to uwierzyć. Kochani, odcinek był naprawdę ciężki i trudny, ale liczę na to, że niebawem coś nam się wyjaśni, może uda nam się chociaż uratować matmę. Kocham Was bardzo. Odcinek był ciężki. Nie sądziłam, że zakończy się pożarem i to jeszcze akurat u Moringów. Kocham Was bardzo i do następnego. I jeszcze dzisiaj będę nagrywać Żagle we mgle. Muszę się rozluźnić po tym, po tym ciężkim, trudnym i bardzo strasznym odcinku. Papatki, kocham Was.